Czy nie czujesz się już zmęczony tym przejmowaniem się wszystkim, a zwłaszcza rzeczami, które tak naprawdę są nieistotne albo mało istotne? Ja wiem, że w swoim życiu często tak miałem. Często, jeszcze nawet do tej pory czasami też tak sobie robię, że przejmuję się wszystkim, dosłownie wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Nieważne, jak ważne tak naprawdę to jest, jak istotne tak naprawdę to jest. Wszystko dla mnie jest bardzo ważne, bardzo istotne. Przez co, no cóż, czuję się wykończony, bez energii, może już teraz mniej, ale kiedyś, gdy bardziej się tym wszystkim przejmowałem. Szczęście? Zapomnij, co to takiego. Ale brak energii, brak tego szczęścia w życiu, no po prostu marnowałem swoją energię na rzeczy, które były trywialne, które tak naprawdę w całym życiu, w tym dużym obrazie, jak się to mówi, tak naprawdę nie miały żadnego znaczenia, albo bardzo małe znaczenie. Wielu ludzi. I tak jak mówię, ja także przejmujemy się takimi rzeczami, zwłaszcza, <laughs> co jest najśmieszniejsze właśnie, takimi, na które nie mamy wpływu. Opinia innych ludzi. To jest ich sprawa. Nie masz na to wpływu. Więc po co się tym masz przejmować? Z wymagania jakieś, czy, czy oczekiwania społeczne. Kto powiedział, że ja muszę być taki, jak społeczeństwo mnie chce widzieć, czy ukształtować? Dlaczego? Gdzie jest tak napisane, że ja taki muszę być? Dlaczego mam się tym przejmować? Że społeczeństwo oczekuje, że będę taki czy inny. Jeżeli to nie daje mi szczęścia, satysfakcji, dlaczego ja mam się do tego dostosowywać i przejmować tym? Albo przeszłość. O, to już jest w ogóle, nie? Przejmujemy się tym, co się wydarzyło, co żeśmy zrobili nie tak, co, co ktoś zrobił dla mnie. Po co? Potrafisz to zmienić? Jeżeli masz maszynę czasu, wróć, zmień. Jeżeli nie, dlaczego się tym przejmować? Dlaczego poświęcać swoją cenną energię i czas na to? Jedyne, po co jest przeszłość, to po to, żeby spojrzeć na nią, wyciągnąć z niej lekcje, wnioski i użyć ich teraz w nowym, w dzisiejszym dniu, by stworzyć nową rzeczywistość, nową przyszłość, lepszą dla siebie.
Jeżeli nauczymy się dobrego takiego zarządzania swoją energią, swoimi rezerwami energii, na rzecz, na, i skupimy się na rzeczach, które są naprawdę dla nas ważne, które są ważne w naszym życiu, w tym momencie będziemy żyli wolni, szczęśliwi, będziemy mieli cel w życiu. A przecież o to chodzi. Tego właśnie chcemy, prawda? Więc zadaj sobie pytanie, jakie rzeczy tak naprawdę, ale tak naprawdę są dla ciebie ważne w życiu? Jest to rodzina? Twój projekt, twoja pasja? Może twój wzrost, twój rozwój personalny? Skup się na tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Możesz spróbować takiego ćwiczenia. Ja ostatnimi czasy często czytam i słyszę wyrażenie o tworzeniu budżetów w różnych aspektach życia. No, stwórzmy taki budżet energii, twojej energii. Wypisz wszystkie rzeczy, na które poświęcasz swoją energię. Wszystko, co robisz w danym dniu. Wszystkie te rzeczy wypisz sobie na kartce. A następnie ustaw priorytety. Wybierz pięć, maksimum pięć, nie więcej. Pięć najważniejszych dla ciebie i takich najbardziej mających wpływ na twoje życie, ulepszających twoje życie, czynności, akcji, rzeczy. Maksymalnie pięć takich rzeczy wybierz. I ja wiem, <clears throat> możesz sobie teraz pomyśleć, no tak, ale co jeżeli zacznę mniej dbać albo przestanę w ogóle troszczyć się i, i przejmować się pracą i innymi odpowiedzialnościami, swoimi obowiązkami. Zatrzymaj się. Tu nie chodzi o to, żebyś nagle przestał się martwić całkowicie, czy przestał pracować, czy przestał się tym troszczyć i, i, i zapomniał o tym w ogóle. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby ustawić odpowiednie priorytety w swoim życiu. I naprawdę, naprawdę w tym momencie, kiedy ustawisz te priorytety, kiedy zaczniesz zajmować się i dawać swoją energię rzeczom, które dla ciebie są ważne, które ulepszają twoje życie. No cóż, ulepszysz swoje życie, prawda? <laughs> Proste. <clears throat> Dzięki takiemu mistrzowskiemu podejściu, mistrzowskiemu kierowaniu, nauczeniu się takiego mistrzowskiego kierowania swoją energią na rzeczy, które są naprawdę ważne dla ciebie, w twoim życiu, ulepszają twoje życie, zaczniesz doświadczać spokoju, Klarowności, jasności swojego celu i takiego spełnienia w życiu. A tego przecież wszyscy chcemy, tak naprawdę. Spokojnego życia, jasnego celu i takiego poczucia spełnienia i satysfakcji, prawda? To daje nam radość i szczęście w życiu. Tak naprawdę tylko tyle. Spróbuj tego ćwiczenia, nazwijmy je budżet twojej energii. Spróbuj tego ćwiczenia, daj mi znać w komentarzu, jak ci poszło, jak się czujesz po tym. A ja z tego miejsca życzę ci wielu błogosławieństw.